Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, drodzy kibice zakręceni w lewo. Z tej strony Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Pozdrawiam Was ze Szczecinka. Jak widzicie, dzisiaj w trochę innym tle, na trochę innym tle. Nagrywam dla Was zapowiedź 10. już rundy drugiej Ligi Żużlowej 2022 i myślę też, że ten dźwięk tak trochę odbija się od ścian i może nie jest jakiś idealny, no ale tak to jest, jak się chce trochę popracować na wyjeździe. Tak więc nie przedłużając, bo niby po co, już przechodzimy do zapowiedzi pierwszego meczu tej kolejki, do derbów Wielkopolski. W sobotę o godzinie 14 PSŻ Poznań podejmować będzie Kolejarza Rawicz. W Rawiczu wygrana Skorpionów 51-38. No i składy awizowane, lekko zaskakujące chyba można powiedzieć, w ekipie poznańskiej kogo brakuje? Francisa Gustca. Dlaczego? Bo jedzie sobie w drużynowych Mistrzostwach Europy Juniorów do lat 23 w norweskim Elgane. No oczywiście tutaj absolutnie uznajemy wyższość rozgrywek reprezentacyjnych nad rozgrywkami ligowymi, ale też nie pojedzie Chris Harris, bo w tym czasie wyjątkowo nie ma meczu Ligi Angielskiej, tylko właśnie wyjątkowo ma zawody na long tracku na innym torze drugoligowym w Rzeszowie. No ale PSŻ tym razem jedzie w Poznaniu. Niestety, jak widać, ja jestem w Szczecinku i na ten mecz nie dotrę, nad czym lekko ubolewam, aczkolwiek no jestem przy pięcioboju, tak więc coś, co również uwielbiam. No ale też problemy właśnie związane z tym występem na long tracku. Owszem, jako rezerwa toru ma trener Kolejarza Rawicz, Adam Skórnicki nie może poprowadzić swojej drużyny, tak więc aż trzy absencje związane z dwiema różnymi imprezami i akurat w tym przypadku telewizja wybrała derby Wielkopolski. No ja tutaj miałbym apel do osób odpowiedzialnych za w ogóle za tworzenie terminarzy, nie tylko poszczególnych kolejek, bo co do tego to już tam trochę tracę nadzieję, ale generalnie do osób tworzących terminarze sportu żużlowego, żeby zaczęli używać mózgu, bo już w zeszłym tygodniu Unia Tarnów musiała korzystać z ZZ-ki za jednego ze swoich mocniejszych zawodników, za Tero Aarnio. Teraz aż trzy absencje, dwóch zawodników, jeden trener, okej, ale jednak nie mówmy, że trener nie jest osobą ważną w żużlu, ze względu na jakieś kolizje terminów i w tym momencie sobie ładujemy akurat taki mecz. No, No i się potem dziwimy, że ludzie narzekają na żużel, tak? No okej, no możemy się tak bawić, ale to już przestaje być zabawne moim zdaniem. No, aczkolwiek jeśli chodzi o absencję Francisa Gustca, no to jest szansa, żeby zobaczyć duet polskich juniorów w PSŻ Poznań. I wydaje mi się, że dosyć mocnych, bo tutaj nie będę nic mówił o Oliwierze Buszkiewiczu na podstawie tego meczu w Daugavpils. Damian Ratajczak spisywał się na podobnym poziomie do tej pory w drugiej lidze żużlowej, jak jako gość jechał właśnie w barwach Skorpionów. No i oczywiście ta sama piątka: Gomólski, Holta, Chmiel, Pfeiffer, Seifert, Salk, no bo nie wjedzie Chris Harris w to miejsce, nie pojedzie Mikael Palmtoft, nawet nie wiem czemu, bo jest w końcu potwierdzony, tyle że chyba troszkę przestał być potrzebny, jak Kevin Pfeiffer wrócił do zdrowia, aczkolwiek nie jest w jakiejś wysokiej formie i tu nie mam tylko na myśli meczu w Daugavpils. Nie jest to udany, najlepszy może, nie jest to najlepszy sezon Kevina Pfeiffera, miewał lepsze, prawda? To tu się zgodzimy, no ale w ekipie Kolejarza Rawicz dla odmiany komplet gwiazd, bo są Daniel Kaczmarek i Damian Baliński, nie ma Damiana Dróżdża, bo można znów pojechać trzema kangurami, Ryan Douglas, Josh Pickering, Sam Masters, jest Steven Goret, no i pewnie pod siódemką Wiktor Przyjemski, bo Polonia Bydgoszcz swój mecz w tej kolejce jedzie w niedzielę, jeśli dobrze pamiętam, tak więc no jest tutaj Rawicz mocno uzbrojony na trochę osłabiony Poznań. Owszem, PSŻ jedzie na własnym torze. Szczerze mówiąc nie wiem, no myślę, że bonusa uda się na pewno utrzymać. 51-38 to jest taka w miarę bezpieczna przewaga. No i jeśli chodzi o mój typ, to jest takie 48-42, czyli wynik, który stawiam, kiedy nie bardzo wiem, co postawić. Tak jak 2-1 w piłce, no tutaj też 48-42. Aczkolwiek gdyby PSŻ przegrał ten mecz, byłbym oczywiście smutny jako kibic PSŻ-u, ale wcale bym się nie zdziwił. Bo wydaje mi się, że Rawicz wystawia swój najmocniejszy skład, a PSŻ, i tutaj nawet nie patrząc na mecz na Łotwie, ma pewne dziury w składzie, bo i Kacper Gomólski nie jeździ regularnie w tym, czy może inaczej, jeździ regularnie, nie jeździ równo, nie punktuje równo, to miałem na myśli i to samo dotyczy Roberta Chmiela, o Kevinie Pfeifferze już mówiłem. No i tak jak powiedziałem, nie będę tutaj na temat chociażby Jonasa Seifert-Salka wypowiadał się na podstawie tego meczu na Łotwie, bo on był po prostu kompletnie inny od wszystkich dotychczasowych meczów PSŻ-u, łącznie z tym przegranym pierwszym meczem w Jaskółczym Gnieździe w Tarnowie, dlatego na razie wymazuję go z pamięci. Jeśli się coś takiego powtórzy, no to zacznę się martwić. Po prostu. I chyba tyle na temat tego pierwszego spotkania. Mecz drugi, który się odbędzie, to też będą derby. Derby Podkarpacia, mimo że Tarnów jest miastem w województwie małopolskim. Mówi się, że to są takie derby Podkarpacia. Tutaj akurat nie było jeszcze pierwszego meczu, bo telewizja tak bardzo chciała to pokazać, że nie pozwoliła go rozegrać. Więc rewanżu nie pokazała. Pokazuje ten mecz, który się odbywa W osłabionym składzie, jak widzieliśmy, no ale do składu Unii Tarnów powraca Tero Aarnio. On już teraz może pojechać, on już teraz w żadnych zawodach w niedzielę, żadne zawody mu nie kolidują i on pod numerem 9, czyli tym prawie że najmocniejszym, no najmocniejsza jest 13, która jeździ z juniorami, tam absolutnie Peter Ljung zasługuje na ten numer. Do tego Oskar Bober, Kenneth Hansen i Patryk Rolnicki powraca do składu Unii Tarnów. Czy powróci na tor? To tutaj zawsze może to być jakaś pokerowa zagrywka, ale myślę, że w przypadku Unii Tarnów to nie ma wielkiej różnicy, kto jedzie, bo to jest bardzo słaba drużyna. Tak naprawdę Aarnio i Ljung tam ciągną wynik. Oskar Bober może jeszcze tak, Bober jeszcze też te punkty jakieś całkiem niezłe przywozi, chociaż jeździ trochę w kratkę, ale raczej w taką bardziej pozytywną, tak z naciskiem na lepsze mecze ma niż gorsze. Kenneth Hansen wydaje się, że to jednak jest trochę, trochę pudło, no ale nie tak duże jak Troy Batchelor, który kompletnie zawodzi w tym sezonie. Na początku to jeszcze można było mówić, no, że jeździ jako taka druga linia, chociaż miał być liderem. Teraz to jeździ już bardzo słabo, bardzo słabo punktuje. No i nie mamy go w składzie awizowanym, co nie znaczy, że nagle za kogoś nie wskoczy. No i jeśli chodzi o juniorów, 14 pusta, pewnie pojedzie tam Mateusz Gzyl, chyba się tego Ampunianiego nie doczekam, no a Piotr Świercz pod 15 awizowany. Jeśli chodzi o Stal Rzeszów, no wiadomo, nie pojedzie Markus Birkemose i już wiemy, że zawieszony za testy antydopingowe, tak więc mamy uzupełnienie historii z poprzedniej kolejki. I pierwsza moja myśl, gdy zobaczyłem ten skład awizowany, Krczmarz, Welbert, Miesiąc, Łęgowik, Lampart, okej, Krczmarz, Welbert. Gdzie jest Timi Salonen? Dziwne. To była pierwsza myśl. Druga myśl, no dobra, będzie trening, zobaczą, kto jest lepszy, Krczmarz czy Welbert i Salonen pojedzie albo za jednego, albo za drugiego i nie warto tutaj ryzykować jakiegoś przywiązania Salonena do konkretnej pozycji, bo że warto to gdzieś go wstawić gdzieś w inne miejsce, a może pojedzie za któregoś z krajowych seniorów. A potem taka myśl, no tak, Birkemose jest zawieszony, a Salonen dopiero ma 21 lat w tym roku, rocznik 2001, czyli jest juniorem zagranicznym. Można skorzystać pod numerem 6, siódemka wydaje się bezpieczna dla Mateusza Majchera po ostatnich trzech trójkach, jednym defekcie. Tor w Tarnowie długi, takie tory mu leżą, aczkolwiek nie jedzie przeciwko ekipie z Wielkopolski, a to głównie one mu leżą, jak już to mówiłem, tak więc wydaje mi się, że Rzeszów jest tutaj faworytem tego spotkania i na korzyść Stali typuję tutaj 52-38. Trochę tak z dystansem patrząc właśnie na Krczmarza, po ostatnim komplecie Welberta jestem jakby o Niemca trochę bardziej spokojny niż o Edka, chociaż życzę mu oczywiście jak najlepiej, ale tak przeliczyłem sobie Unię Tarnów, no średnio powiedzmy po 30 punktów Aarnio, Bober i Ljung. Ljung pewnie zdobędzie więcej. Na juniorów za bardzo liczyć nie mogą, ale ten jeden punkt przynajmniej za bieg juniorski, a może wyprzedzi któryś z juniorów Mateusza Majchera, zgarną dwa. No i to jednak Hansen, może Rolnicki coś dołoży na swoim torze, mimo że po tak długiej przerwie wraca, jeśli wraca.
No to powinien coś dołożyć. Ten Hansen coś tam, 1-2 punkty też powinien dołożyć. Wyszło mi takie 38, chociaż nie ukrywam, że dodałem jeszcze takie, no niech się tej Unii w końcu coś uda, niech nie szoruje tak bardzo po dnie, bo wyglądało to ostatnio naprawdę bardzo, bardzo słabo w przypadku Jaskółek, drużyny, która przecież jeszcze niedawno jeździła w pierwszej lidze, no w zeszłym roku, chociaż raczej miałem na myśli to, że 2 lata temu, bo w zeszłym roku to z poziomem pierwszej ligi nie miało zbyt wiele wspólnego. I trzeci mecz, mecz Lokomotivu Daugavpils z Kolejarzem Opole przełożony i nie wiem, czy to wcale nie wynika z tego, że w sobotę jadą Łotysze w Elganeci, młodzi Łotysze, no ale jest tam, owszem, Gust to drużyna z Poznania, ale jest Kołodyński i nawet nie pamiętam, a dwóch jakichś chyba juniorów, więc Łotysze mogliby mieć problem z dojechaniem właśnie z Norwegii. To jest taki kierunek nieodkryty zbytnio logistycznie przez żużlowców, nawet tych łotewskich z północnej części Europy, to już bardziej na północ już prawie nic nie ma. No Estonia jest bardziej na północ, no i oczywiście Finlandia i ten taki kraj, o którym się mówić teraz, o którym się teraz nie mówi, o którym mówić nie można. Tak więc mimo wszystko chyba zdecydowano o odłożeniu meczu właśnie Lokomotivu z Kolejarzem Opole na termin rezerwowy. 8 czy 9 lipca, jakoś tak ten weekend przypada, runda 10, zatem wtedy zostanie dokończona. I to tyle, jeśli chodzi o mecze. Jeszcze tylko szybki rzut oka na średnie. No w Opolu się nic nie zmieni, w Daugavpils się nic nie zmieni, w Pile się nic nie zmieni, bo Polonia w tej kolejce pauzuje. Tak więc no, do boju Skorpiony, do boju Niedźwiadki. Tutaj są pozycje do zaatakowania. Aha, Gustsowi się średnia nie zmieni, bo nie pojedzie, bo będzie jechał w Elganę, czyli na pozycji lidera raczej się zmian nie spodziewamy, bo chyba Rune Holta nawet z kompletem tutaj na 2,5, no 2,420, to się nie wbije, nie, chyba aż tak matematyka mu nie sprzyja. Kaczmarek, Pickering, Przyjemski, oni tutaj mogą dla odmiany zaatakować, więc ja się zastanawiam, czy Rysiek nie będzie się musiał bronić przed spadkiem z tej czołowej dziesiątki, no ale tutaj gdzieś jakby taka mała łyżka dziegciu w to moje poznańskie żółto-czarne serce. No i jeszcze oczywiście rzucimy sobie okiem na tabelę. Opole no nie będzie miało okazji tutaj się bronić przed ewentualnym atakiem Niedźwiadków, a PSŻ jeśli wygra za 3 punkty, bo tutaj bonus jest przewagę w kontekście bonusa ma PSŻ po pierwszym meczu w Rawiczu i tak kolejarza nie wyprzedzi, nie zdobędziemy dość punktów, żeby dogonić czołową dwójkę, aczkolwiek na pewno odrobimy dystans w takim oczywiście przypadku, a myślę, że nawet gdyby Rawicz miał wygrać, to i tak nie dość wysoko, nie to chciałem Wam pokazać oczywiście, nie dość wysoko, aby aby zgarnąć bonusa. Po prostu myślę, że aż takiej różnicy tam nie ma, jeśli nawet uznamy, że Rawicz jest w mocniejszym składzie i w lepszej formie niż PSŻ. A nie jest to jakieś bardzo odważne założenie, chociaż na pewno w Poznaniu nie jest to założenie, które powinniśmy mówić. No ale cóż, ja tutaj staram się w miarę, mimo tutaj otwartej sympatii do PSŻ-u, w miarę obiektywnie Wam to przedstawiać. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę przy tej zapowiedzi kolejki 10. drugiej Ligi Żużlowej. To byłem ja, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Zapraszam oczywiście do oglądania naszych filmików, do subskrybowania, do tego dzwoneczka, żebyście nie przegapili tych naszych zapowiedzi, podsumowań i innych różnych materiałów, które wraz z kolegami i koleżanką oczywiście przygotowujemy na kanale Zakręceni w Lewo. No i oczywiście łapki w górę, bo to zasięgi, dzięki temu więcej nas osób może oglądać. Może w końcu ktoś mnie zatrudni do komentowania tego żużla i nie będę musiał tutaj siedzieć w Szczecinku, chociaż nie no. Dobrze, dobrze mi tu ładny jest ten Szczecinek tak naprawdę, jak nigdy nie byliście. Ja jestem tu pierwszy raz i mi się tu bardzo podoba. No nie ukrywam, ładna pogoda, można się przejść na miejską plażę, poleżeć trochę w piachu, powypisywać tam na piachu różne rzeczy typu, nie wiem, zakręceni w lewo, sport na nowo, czy ozieł uć, bo i takie zdjęcie zrobiłem i wysłałem na naszą zakręconą degustację czarnego sportu, naszą grupę wewnętrzną tutaj, gdzie omawiamy, kto ma się pojawić za kogo z rezerwy taktycznej, kto z ZZ-ki, a kto po prostu wyjechał sobie do Grecji i ma all inclusive. Ale no cóż, takie życie, nie wszystko się kręci w koło żużla, chociaż i tak wszystko się kręci zazwyczaj w lewo. Zobaczcie, lekkoatletyka biegną w lewo, łyżwiarstwo szybkie, short track jeżdżą w lewo. Wszystko wychodzi z żużla. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.